Z kotem możemy rozmawiać z pozycji zdecydowanie służalczej.
Najsłynniejszy żarcik o tym, jak to pies myśli sobie, no, ten pancio to tak daje mi jeść, dba o mnie, wprowadza mnie do doktora i tak dalej. Jest moim Bogiem.
No tak, tak.
A kot to samo. Pancio dba o mnie, prowadza tu, kocha i tak dalej. Jestem chyba jego Bogiem. 3, 4.
3, 4. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska Zwierzę Ci się. I będziemy kontynuować nasz dyptyk. Część druga, czyli wy nie wiecie, a ja wiem.
Jak rozmawiać trzeba z kotem?
Z kotem.
<laughs>
Rym nawet nie częstochowski, gorzej, ale ponieważ zeszłym razem było o tym, jak rozmawiać trzeba z psem, to teraz obiecany kotem.
To teraz z kotem. Z kotem. Z kotem można do kota mówić. Rozmawiać z kotem jest troszeczkę trudniej.
Ale da się, tak?
Da się, oczywiście, że się da.
Nie jeden kociarz wie doskonale, a nawet rozumie swojego kota. Ja się tu zaliczam do takich.
Oczywiście. Oczywiście, że rozumiemy kocią mowę, jeżeli kochamy. Właśnie idzie do nas na potwierdzenie tego Elżbieta.
Tak.
Choć Elżbietko, ty zawsze chętnie towarzyszysz. Ale chcę powiedzieć o podstawowej różnicy między rozmową z psem a rozmową z kotem. Kot nie jest zadaniowy. Pies jest zadaniowy. On chce, oczekuje po nas, że my jakieś zadanie wymyślimy, jakąś akcję przeprowadzimy wspólnie. Pójdziemy na spacer, pójdziemy gdzieś tam, będziemy coś...
Tak, porzucamy piłeczką, tak dalej.
Tak, coś będziemy razem robić. Kotu też możemy porzucać piłeczką, tylko na zupełnie innych zasadach.
Tak.
Czy wędeczką się pobawić, czy też
Tak, pluszową myszką na lince, tak, różne są.
kot, pies się bawi z nami, my jesteśmy absolutnym członkiem zabawy, natomiast kot bawi się ewentualnie dzięki nam.
Mhm.
Nie potrzebuje tej współakcji, bo kot jest ogromnym indywidualistą. I z kotem możemy rozmawiać z pozycji zdecydowanie służalczej.
No tak.
Tak, i
Najsłynniejszy żarcik o tym, jak to pies myśli sobie, no, ten pancio to tak daje mi jeść, dba o mnie, wprowadza mnie do doktora i tak dalej. Jest moim Bogiem.
no tak, tak.
A kot to samo. Pancio dba o mnie, prowadza tu, kocha i tak dalej. Jestem chyba jego Bogiem. I to jest kwintesencja <laughs> tej różnicy tak naprawdę.
Tak, także nie możemy przekładać tych samych zachowań w stosunku do psa i kota poza pieszczotami, jeżeli kot lubi.
Mhm.
Większość psów bardzo jest łasa na karesy, wiele kotów też, ale nie każdy.
Ale nie wszystkie.
I w przypadku kota, jeżeli chcemy z nim dojść do jakiegoś takiego wspólnego, dobrego konsensusu, To musimy im mu dać w pełni wolną rękę. Na przykład Elżbieta teraz u nas na stole leży pokrojony arbuz i Elżbieta teraz sobie konsumuje, oblizuje kawałeczki arbuza, bo bardzo lubi i czemu nie?
Tak, oblizuje kawałeczki.
A któż by mi zabronił, powiedziała Elżbieta, my nie zabraniamy.
A my potem i tak zjemy ten arbuz.
Oczywiście, że zjemy, już poszła. Więc czekamy na to, czego kot będzie od nas chciał
I na co nam pozwoli.
i na co nam pozwoli, i robimy to, na co nam pozwoli, i dajemy to, czego oczekuje od nas. Jeżeli chcemy rozmawiać z kotem, musimy pamiętać, że wywieranie jakiejkolwiek presji na kocie działa zupełnie odwrotnie niż w przypadku ludzi czy psów.
Mhm.
Oczywiście żadna presja jakaś przemocowa nie wchodzi w grę w żadnym przypadku, ale z psem możemy od psa wymagać i wymagamy pewnych rzeczy. Od kota nie możemy wymagać i nigdy niczego nie wymagajmy.
Nie można. Możemy spróbować, ale skończy się to na pewno źle.
Więc od razu uprzedzam, bo jakie są w domu kłopoty z kotami? Koty siusiają w domu, koty nie siusiają do kuwety, tylko gdzieś tam, załatwiają grubsze potrzeby też gdzieś tam, drapią meble, łażą po półkach, po stołach. Trudno. Jeżeli ktoś chce mieć kota, to się musi na to przygotować. I broń Boże, nie wolno kota karcić za to, że załatwił swoje potrzeby w miejscu, które myśmy do tego wyznaczyli.
Mhm.
Bo akurat ono mu nie pasuje, albo akurat ma ochotę napisać do nas list, a żeby ten list zauważyć, żebyśmy my zauważyli, no to trzeba nasiać w miejsce, które nas szczególnie zainteresuje.
Ja ostatnio byłam ofiarą tego, ponieważ mój ukochany kot Filip nasiusiał mi do na szczęście gumowych butów, klapków, które zostawiłam idąc na chwilę do sklepu.
<laughs> No ale to jest to gumowe klapki, to pieszczota, pieszczota kota.
Tak, ale widzisz, on tego nigdy zrobił to drugi raz w życiu.
Ale musiałaś mieć coś na sumieniu.
Nie dałam mu obiadu.
No a jak?
Zeschnięte resztki były w miseczce na mokrą karmę i od razu pokazał, co on o tym myśli.
A, no to kochana. No ale to jest zupełnie zrozumiałe, więc nasza rozmowa z kotem musi w pełni zaakceptować to, że kot może nam demonstrować swoje niezadowolenie poprzez pisanie do nas listów atramentem mało sympatycznym, ale to są najczęściej listy, w których jest ten zarzut, wyrzut i tak dalej. To się zdarza na przykład wtedy, kiedy zostawiamy kota, wyjeżdżamy gdzieś i pod opieką kogoś obcego, to kot może, jak wrócimy, to może być po prostu deszcz listów, to w listonosza się będzie bawił.
Tak. Czyli mówiąc najprościej, to nie kot zbroił, zostawiając nam śmierdzący stempelek czy list, tylko myśmy coś zbroili i to jest kara nasza za to, cośmy zmajstrowali.
Dokładnie tak.
No.
I jeszcze jedna sprawa, w której Państwo bardzo często dzwonicie, że macie, czy piszecie, że macie kota, który nie daje się głaskać, macie kota, który jak go pogłaszczecie, to on zaraz gryzie i pytacie dlaczego. Więc tłumaczę, gryzie dlatego, że nie lubi, żeby go głaskać. Więc jak się go głaszcze, to potem gryzie. <laughs> Ale bo nie ma innej możliwości. Nie każdy kot jest na kolankowym przytulasem i nie musi być każdy. Są koty, które tego nie lubią i nie potrzebują, ale są również koty, które tego bardzo potrzebują i takich nie należy odpychać. Takim trzeba to dać. I ja wiem, że one tego potrzebują w najmniej odpowiednich momentach. Wtedy, kiedy mamy ręce zajęte, czy książkę otwartą, czy komputer otwarty, to kot przychodzi, kładzie się na środku.
Czy siedzimy w świątyni Dumania, że tak powiem.
Czy siedzimy, ale w świątyni Dumania, no to spokojnie, jak siedzimy, to możemy kota trzymać na kolanach i głaskać. Ale nie przepędzajmy kota. Ja na koniec chcę powiedzieć o takim zdjęciu, pięknym zdjęciu, które mówi o tym, jak rozmawiać trzeba z kotem. Franciszka Klimka, cudownego poety, którego wiersze o kotach to jest gro jego w ogóle wierszy, gdzie Franek siedzi przy biurku, na stołeczku, pisze na maszynie, a obok w jego fotelu śpi kot.
I kot.
I tak rozmawiać trzeba z kotem.
A ja mam pewne ale do tego, co powiedziałaś na temat kotów, które gryzą po głaskaniu, że one po prostu nie lubią być głaskane. Pamiętasz Biedkę? No trudno nie pamiętać Biedki. Biedka była cudną kocicą.
Znalezioną w lesie w Puszczy Mariańskiej.
Tak, nie wiem czemu ktoś ją nazwał kuzynką Biedką.
Ja.
Aha, to ty dodałaś kuzynkę. W każdym razie kuzynka Biedka była nie dość, że piękna, to jeszcze naprawdę urocza, ale właśnie potrafiła, często był taki czas, kiedy mieszkałam z mamą i bywało tak, że Biedka przychodziła do mnie, kładła się całym ciałem przytulając do mnie, obie leżałyśmy na boku na tak zwaną łyżeczkę i ja ją miętosiłam przez kwadrans dłużej.
Za długo, za długo.
No więc właśnie, ale to nie jest to, że ona nie lubiła, ona domagała się pieszczot, tylko w momencie, kiedy uważała, że za długo, dostawałam potężnie po ręce z reguły zębami, uciekała, no i oczywiście do następnego wieczoru, kiedy sytuacja się powtarzała. Także,
Ale no, Biedkę Leon, mój wnuk starszy, nazwał Bijanka. Ona się nazywała Bijanka, bo ona oprócz gryzienia jeszcze biła.
no tak. No nie zawsze gryzła tylko.
Łapką biła, ale ona po prostu lubiła, lubiła chwilkę, nie za długo. A jak ktoś się rozkręcił w tych pieszczotach, to wtedy ona po prostu, bo gdybyś o 2 minuty wcześniej skończyła, to już by cię nie...
Tak. No. No to człowiek wpada w trans i wtedy już no.
No właśnie, no więc o tym musimy pamiętać, że już dość, no już ona, Elżbieta nigdy nie mówi dość. Elżbieta uwielbia, można by było ją po prostu wykręcić na drugą stronę i też byłaby zadowolona.
Ale jest jeszcze taka ważna bardzo rozmowa z kotem, kiedy musimy z nim iść do gabinetu weterynaryjnego. I to jest bardzo poważna rozmowa i jeżeli chcemy, żeby ona przebiegła bezkonfliktowo, to pamiętajmy o takiej rzeczy. Musimy nieść kota do gabinetu w transporterze. I to ten transporter to nie może być używany tylko wtedy, kiedy kota ma spotkać nieprzyjemność, czyli jazda samochodem, czyli wizyta w gabinecie. Ten transporter ma być dobrze kojarzony. Jak to zrobić? Bardzo prosto.
Uczynić z niego jeden z mebli domowych.
Dokładnie, on ma stać otwarty, w środku ma, nie, książki nie mają leżeć w środku, nie.
Wygodne legowisko.
W środku <laughs> ma być miseczka z jakimiś frykasami w niewielkiej ilości, które jeżeli kot, żeby nie jadł tylko tych frykasów, a nie chodził jeść normalne swoje jedzenie, ale tak, żeby tam było miękkie leżanko, żeby tam było przyjemnie, żeby kot się zaprzyjaźnił z transporterem. I oczywiście po takiej wizycie kot traci sympatię do transportera, ale po jakimś czasie znowu zyskuje. Więc niech to będzie taki transporter, który stoi zawsze otwarty i zachęcający do wejścia do środka. Druga bardzo ważna sprawa, jak już przyjdziemy do gabinetu i postawimy transporter na stole u pani doktor czy pana doktora, to nie wyciągajmy kota od razu. Nie róbmy tego. Poczekajmy, wszystko opowiemy, wszystko powiemy, otwórzmy transporter. Połowa kotów wychodzi sama.
Z ciekawości głównie, żeby się rozejrzeć.
Z ciekawości. I to jest najlepsze, jeżeli kot wyjdzie sam. Jeżeli kot nie wychodzi, to nie wyciągamy go z transportera, tylko zdejmujemy jego tą górną część, tą klapę górną transportera, tak żeby kot był dostępny do badania, ale żeby się z nim nie szarpać. To jest bardzo, bardzo ważne, dlatego że każda przemoc siłowa taka w stosunku do kota wywołuje reakcję i wręcz robi się taka lawinowa reakcja u kota, który już jest albo jest sparaliżowany strachem, albo jest gotów do walki. Jak jest sparaliżowany strachem, to wtedy łatwiej lekarzowi, ale nie kotu. Jak jest gotowy do walki, to wszystkim jest bardzo trudno.
To wszystkim jest bardzo źle, tak.
Dlatego pamiętajmy, że musimy kota tylko łagodnością przekonać, że gabinet weterynaryjny to nie jest miejsce kaźni, chociaż i tak będzie uważał, że to jest miejsce kaźni, jak również lekarz weterynarii to nie jest jakiś straszny dręczyciel, Ale no, ktoś, kto pomaga. Kot co prawda nie będzie tego znania, no ale może nam się uda łagodną perswazją przekazać to. A więc pamiętajcie, transporter zaprzyjaźniony w gabinecie, nie wyciągamy kota z transportera.
A kot, który nie da się w żaden sposób przekonać ani prośbą większą, ani większą łagodnością, a jednak musi na przykład dostać zastrzyk.
To znaczy, jeżeli chodzi o koty takie domowe, koty, które mamy w domu, to naprawdę tak nie jest. To bardzo rzadko się zdarza. Zdarza się tak, że na siłę ktoś zabrał kota wolnożyjącego do domu i to jest kot w ogóle niedotykalski i wtedy jest kłopot, ale są specjalne takie dyby niestety dla kotów, co też kosztuje tego kota bardzo wiele nerwów i stresu. Ale mówię o kotach, takich kotach, które są kotami domowymi i naprawdę z własnego doświadczenia ponad 40-letniego pracy i życia z kotami, wiem o tym, że każdy domowy kot, który nie był kotem wolnożyjącym, dzikim kotem, da się łagodnością jakoś przekonać do tego, że nie trzeba zabić lekarza weterynarii. Oczywiście, kiedy ten zabieg wymaga na przykład pobrania krwi. Bywają koty, które mówią absolutnie nie i w ogóle nie ma żadnej ugody. Wtedy ubiera się kota w taki kaftanik bezpieczeństwa. I w gabinetach są takie kaftaniki bezpieczeństwa i wtedy jak tą krew koniecznie trzeba pobrać. Są takie sytuacje, że jeżeli mamy pobrać tą krew tylko tak, no żeby sprawdzić, czasem nawet lepiej odpuścić, jeżeli nie ma bezwzględnej potrzeby.
No tak.
Dlatego, że pamiętajmy, że stres zabija i koty są bardzo wrażliwymi zwierzętami.
Za dużo stresu wtedy jest dla tego kota.
Dowodem na to jest to, że dużo większa umieralność w schroniskach należy do kociej grupy, a nie do psiej. I bardzo niewiele kotów przeżywa schronisko, przebywając w nim dłużej, tylko z tego powodu, że jest w schronisku. To jest jedyny powód, dla jakiego kotu tak spada odporność i one są w takim stresie cały czas, że przyplątują się wszystkie możliwe choroby i kot umiera.
No tak, indywidualista w świecie tysiąca innych kotów i psów.
Tak, więc dlatego bierzmy pod uwagę to, że serwowanie kotu dużego stresu zawsze kosztuje go trochę zdrowia. I od każdej reguły są wyjątki, bo są koty, które uwielbiają przychodzić do lekarza. I ja sama znam takie koty, które bardzo chętnie wychodzą z przewozki i mówią: męcz mnie, dręcz mnie ręcznie i nic nie mówią.
Masochiści, no, zdarzają się i w świecie kotów przecież.
Są takie koty, którym można pobrać krew z łapki przedniej, kiedy nikt ich nie trzyma. Ja sama miałam takie koty, ale to są To jest 1 na 1000 taki kot.
No, mój kot należy do tych, bo jest jeszcze grupa kotów, które nie lubią przychodzić do gabinetu, czy nie lubią być obsługiwane przez lekarza weterynarii, ale znoszą to z takim rozdzierającym piskiem i cierpieniem.
Dużo większa grupa, dużo większa.
Siedzi nieruchomo i pozwala sobie zrobić.
No to właśnie jest to jest właśnie to odrętwienie, to jest wpada w taki stupor, ale to też jest niedobre, bo w środku się gotuje. Ludzie też to mają. My albo mamy bardzo różne reakcje na silny stres, prawda? Albo nas kompletnie wmuruje i nic, albo popadamy w panikę i zachowujemy się tak jak panikujący kot.
Mhm. Tak.
Więc <laughs> tak.
Dobrze, że nie mamy takich pazurów, bo jesteśmy więksi, moglibyśmy więcej zrobić jeszcze.
Także pamiętajmy, żeby uszanować kocią niezależność, nie wywierać na kocie presji, obchodzić się z kotem, chociaż to nieładne porównanie, mówi się obchodzić się jak ze zgniłym jajkiem,
Ale bardzo trafne.
ale naprawdę jak nieświeżym jajeczkiem, może powiem. Naprawdę zobaczycie Państwo, że dużo łatwiej będzie Wam razem żyć, jeżeli odczepicie się od kota i będziecie spełniać rolę posłusznego, służącego, kochającego.